Anna Wojtysiak, witam Państwa. 11 listopada, wielkie święto, wielkie narodowe święto, święto Niepodległości. Czy jesteśmy je w stanie świętować radośnie? O tym porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, pan Robert Kowalczuk, psycholog.
Bardzo mi miło.
Witam bardzo serdecznie, dzień dobry. Jak pan świętuje święto Niepodległości?
Rodzinnie, ale też staram się jakby nie popadać tylko w taką melancholię, ale też i pospacerować, odpocząć, tak jakby.
No właśnie o to chciałam zapytać, czy to jest bardziej domowe świętowanie, czy jednak bierze pan udział na przykład w jakichś uroczystościach, bo w tym dniu oczywiście zawsze są organizowane.
To znaczy osobiście nie. Staram się oglądać w telewizji, jeżeli są.
Czyli spokojnie śledzimy sobie, co tam się dzieje w domu.
Dokładnie. Mhm.
No właśnie, a jak to świętowanie wygląda w Polsce, jak generalnie świętują Polacy?
No, ja mam wrażenie, że w dwojaki sposób. Jedni to właśnie bardzo czynnie uczestniczą w takich obchodach i tak bardzo patriotycznie, a drudzy generalnie właśnie rodzinnie.
No to jest też długi weekend, więc
To jest właśnie, jest też długi weekend, to pozwala na to, żeby troszeczkę też z rodziną spędzić czas.
no trzeba powiedzieć, że z roku na rok te obchody przeprowadzane są coraz bardziej świadomie, jest to coraz bardziej zorganizowane. Wciąż jednak mam wrażenie, że zbyt pompatycznie. No właściwie po 1989 roku nie wykształcił się taki nowy model świętowania, chociaż tak naprawdę wróciliśmy do tego święta po przerwie, więc powinniśmy się cieszyć. Tymczasem jest trochę inaczej.
No jest inaczej. Ja mam wrażenie, że my w ogóle Polacy jesteśmy tacy nastawieni na to, że musimy to wszystko tak z dużą pompą, z taką melancholią, z takim żalem i smutkiem z jednej strony, ale powinniśmy się tak naprawdę cieszyć w gruncie rzeczy.
Powodów do świętowania jest sporo. No wolność, niepodległość, suwerenność.
Dokładnie.
Mamy powody do świętowania.
A jednak to gdzieś w naszej naturze jest, że
W naturze, czy może w historii, w tradycji?
też. To znaczy tak, w historii, w tradycji musimy do tego podchodzić w taki poważny sposób, bo tak jakby przekazywane jest z pokolenia na pokolenie. Ale w gruncie rzeczy w naturze Polacy też są tak naprawdę smutnym narodem i oni jakby to się troszeczkę też nam wpasowuje. Wiadomo, nie wszyscy, ale jak podchodzimy do jakichś świąt, uroczystości takich ogólnokrajowych, to generalnie rzecz biorąc, czy narodowych, to generalnie rzecz biorąc wszystko toczy się wokół takiej powagi. Chyba że to są jakieś bojkoty danych uroczystości, to wtedy to przeradza się bardziej w agresywność niż w jakąś smutek i żal.
No w innych krajach, nie wiem, na przykład w Stanach Zjednoczonych ludzie się cieszą, kiedy jest Dzień Niepodległości.
No, tam są pochody radosne, dokładnie.
Jest radosne, rodzinne świętowanie.
Ja mam wrażenie, że może za jakiś tam czas dojrzejemy do tego, żebyśmy przechodzili świętowanie tak radośnie, tak jakby ciesząc się, że coś takiego miało miejsce. No, wie pani, to jest też tak, że jakby patrzymy przez pryzmat śmierci. Śmierć też jest dla nas jakimś takim trudnym okresem.
No, czcimy bohaterów, tych, którzy zginęli za nasz kraj.
No właśnie, i u nas z reguły śmierć jest odbierana, że to trzeba z powagą i trzeba z żalem, smutkiem przeżywać to, co się wydarzyło, a nie patrzeć właśnie, tak jak poruszyła Pani tutaj Stany Zjednoczone, cieszyć się z tego, że się udało nam, bo tak naprawdę to jest jakby dla nas sukces, jeżeli chodzi o 1.
Ale mówił pan o tym, że jesteśmy smutnym narodem. Jest też obok tego taka kultura narzekania, mam wrażenie. Też się coś takiego wytworzyło, że trochę ciągle jesteśmy ze wszystkiego niezadowoleni, narzekamy.
No oczywiście, no bo jak spytamy kogoś, co u ciebie, to zawsze widzimy i słyszymy tą litanię najgorszych rzeczy, które się wydarzyły w naszym życiu. To jest też trochę tak, że ja mam wrażenie, że jesteśmy takim trochę narodem skrajnym, bo z jednej strony pokazujemy, że jest u nas strasznie i niedobrze, a niezadowoleni, tak, a znowu druga część jakby takiego społeczeństwa jest nastawiona w drugą stronę, czyli tak bardzo mocno mówiąca, że jest tak naj i cudownie i wspaniale i tak narcystycznie, że generalnie wszystko się u nas udaje.
Może właśnie jesteśmy niezadowoleni z życia, z tego, co się wokół nas dzieje. To tak też nie można?
No, ja myślę, że warto szukać środka, czyli zawsze w życiu jest troszeczkę radośnie i troszeczkę smutno i warto być sobą. A trochę takie mam wrażenie, że zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony jakby przejaskrawiamy to.
No właśnie, też święta narodowe stają się taką często okazją, takim polem do rywalizacji różnych środowisk politycznych, okazją do takiej walki. Gdzieś tam to się przewija w okolicach świąt bądź w czasie trwania całego święta.
To jest często tak, że polityka lubi takie święta jakby zagarniać wokół swoich potrzeb i pokazywać w zależności od tego, w jakim momencie swojego życia politycznego dana partia czy dana organizacja jest.
Na takim święcie też można skorzystać jakoś wizerunkowo? Albo stracić.
Z punktu widzenia wizerunkowego można zyskać albo można stracić. Generalnie rzecz biorąc, mamy teraz wybory samorządowe, czyli generalnie rzecz biorąc samorządy zapewne zadbają o tego typu święto. Gdybyśmy mieli wybory parlamentarne, to na pewno też partie by zadbały o to, żeby to święto jakby przeżywać. W gruncie rzeczy, w zależności od tego, jak partie są ustosunkowane do danych świąt, tak generalnie rzecz biorąc tracą albo zyskują, bo jeżeli są to mocno prawicowe jakieś partie, to one zyskują na tym, bo jednak to jest święto takie mocno tradycyjne.
No właśnie, ja mam czasami wrażenie, że Polacy w ogóle się dystansują od świąt narodowych, że właśnie wolą spędzać takie święto w zaciszu domowym, właściwie nie zwracając trochę uwagi, no niestety, na to, że to święto gdzieś tam trwa.
Dlatego, że tak naprawdę, tak jak pani powiedziała, święta zaczynają być zagospodarowywane przez różne partie polityczne i różne takie rozgrywki.
Gdzie często jest tak, że słyszymy w mediach, że tutaj były jakieś rozruchy, tu ktoś zaatakował, jakaś grupa prawicowa mocno, czy tam skrajnie nazistowska atakuje jakieś pochody, jakieś inne rzeczy. I to generalnie rzecz biorąc powoduje, że my do tych świąt zaczynamy nabierać dystansu, że nie można sobie wyjść i tak jak właśnie na zachodzie, wyjść i świętować i pokazywać, że radujemy się.
Czyli skutek jest odwrotny, zamiast uczestniczyć, to Polacy trochę odcinają się od tego.
Odcinają się od tego.
No i mam też wrażenie, że to święto, jeśli jest już obchodzone, to bardziej przez tych starszych obywateli kraju niż przez tych młodych. Ci młodzi jakby nie odnajdują się trochę w tej atmosferze. Może warto by było na przykład to święto tak organizować, żeby był ten język współczesny, żeby do tych młodych ludzi to dotarło tak naprawdę.
Ma Pani tutaj rację, że generalnie rzecz biorąc warto by było wciągać tutaj jakby w takie przeżywanie świąt młodych ludzi, bo generalnie rzecz biorąc za chwilę tych osób, które są starszymi osobami i świętują tak jakby tradycyjnie, braknie. I wtedy automatycznie co?
Pytanie, kto będzie świętował?
No właśnie, nagle okaże się, że nie będzie nikogo. To wszystko generalnie rzecz biorąc wydaje się, że szkoły próbują jakby wdrażać, świętować ten okres, bo w każdej szkole jest jakaś akademia, jest jakieś przeżywanie. Tylko nie wiem, czy do końca to jest taka forma i taki sposób trafiający do młodych ludzi. Jeżeli to by było trochę...
To jest jakaś forma przymusu, tak? I
Tak, ja myślę, że tak, bo generalnie jak nieraz rozmawiam z młodymi ludźmi, to oni takie święta tego typu odbierają jako coś obowiązkowego, które trzeba odhaczyć i jakby odbyć.
no wiele osób też wstydzi się manifestować swój patriotyzm. Też jest taka druga tendencja.
No wie pani, my jesteśmy takim narodem, że w sytuacji, kiedy się dzieje trudno, jest duży kryzys i trzeba, i mamy sprecyzowanego wroga, to wtedy się pięknie integrujemy i wtedy walczymy i wszyscy jesteśmy patriotami i jesteśmy w stanie walczyć, czy to fizycznie, czy to internetowo, czy to w każdej postaci. A jeżeli mamy wolność, to wtedy nie wiemy, co z nią zrobić. Tak naprawdę, jak się do niej odnaleźć.
I tak jest teraz właśnie?
Teraz myślę, że jest podobna sytuacja, że nie potrafimy się w tej sytuacji odnaleźć.
Ale jesteśmy tacy trochę zagubieni, tak? Szukamy jakiejś drogi.
Ja myślę, że szukamy, bo generalnie rzecz biorąc, jak rozmawiam nieraz z młodymi ludźmi, to oni generalnie jakby nie wiedzą, jak się do tego odnieść. Nie potrafią jakby ustosunkować się. Wiadomo, jeżeli są związani z jakimś ruchem, powiedzmy harcerstwem, czy z jakąś inną organizacją, która jakby czci tego typu uroczystości, to tak, to się angażują. Ale jeżeli są takimi wolnymi strzelcami, to taki...
Takim osobom jest na pewno łatwiej pewne rzeczy rozumieć.
Dokładnie, ale jeżeli...
No ale to z drugiej strony można powiedzieć, że szkoła nie do końca też spełnia swoje zadanie, skoro młodzież jest zagubiona w tym świecie wartości.
No bo szkoła... No bo szkoła jakby, wie pani, no bo szkoła jakby odhacza swoją tradycyjność. Na zasadzie mamy 11 listopada i go po prostu jakby przeżyjemy, zaśpiewamy patriotycznie i się zakończy, nie?
I jest z głowy.
Ja też bym nie obwiniał tylko szkoły, bo to tak naprawdę to też wiąże się i z przekazaniem rodzinnym i domowym, bo to też kilka tych czynników jest, które jakby gdzieś tam się pojawiają, ale myślę sobie, że młodych ludzi, tak jak pani zwróciła uwagę, warto by było angażować, bo za chwilę nie będzie miał kto świętować tych świąt.
No tak, to jest kilka czynników.
No właśnie, od kilku lat władze państwa są mocniej zaangażowane w tak naprawdę zmianę wizerunku tego święta Niepodległości. No mamy przygotowywanie coroczne kotylionów, które później są wykorzystywane w obchodach. Mamy marsz Razem dla Niepodległej z udziałem pary prezydenckiej. Jest na przykład także stołeczny Bieg Niepodległości. Też to się rozkłada różnie w różnych miastach. Inaczej to wygląda. W każdym razie to są te obchody. Trochę inaczej się do tego obecnie podchodzi. Panu się to podoba?
No ja myślę, że tak. Dlatego, że generalnie rzecz biorąc jakby te obchody nie są tylko taką pompą pokazaną i w danym momencie, tylko są jakby rozłożone i trochę angażują różnego rodzaju środowiska, bo generalnie rzecz biorąc sportowców, jeżeli to jest jakiś bieg, to osoby, które są zainteresowane sportem, mogą w tym momencie uczestniczyć czymś pod szczytnym celem, czy para prezydencka i ich zaangażowanie, bo z tego, co widzimy, prezydent zawsze jest zaangażowany w tego typu święta. Generalnie rzecz biorąc, myślę, że taka droga, jeżeli będzie prowadzona i będzie poszerzana, za kilka lat może się okazać, że za kilka lat będziemy całkiem inaczej świętować, niż teraz świętujemy od 20, 30 czy 40 lat.
To się uda? Faktycznie będziemy za kilka lat świętować radośnie? Ale chyba święto Niepodległości nigdy nie stanie się takim elementem popkultury. Chyba tak, aż w tę stronę to nie pójdzie.
No wie pani, no, wszystko zależy od tego, może na skalę ogólnopolską nie, ale może lokalnie gdzieś tam będzie to wykorzystane.
Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę. Moim Państwa gościem był Robert Kowalczuk.
Dziękuję bardzo.